I kierujemy się w stronę Mostaru. Do Mostaru mamy gdzieś tak około 130 km. Droga kręta prowadząca przez teren górzysty. Częściowo będzie nam towarzyszyła rzeka Neretwa policją i wojskiem, ale już jak Chorwacja zdecydowała, że będzie odrębnym państwem, to już wojska wyszły z koszar i wkroczyły wszędzie. A nie po raz pierwszy zobaczyliście Państwo Neretwę. Tutaj jest również Neretwa, tylko Neretwa taka szerszych rozmiarów. W momencie, kiedy została wybudowana zapora wodna, żeby budować elektrownię. Tu są dwie duże elektrownie wodne na Neretwie, hodowlę pstrągów, które przejeżdżając koło rzeki Neretwy zobaczymy.
Jedziemy. Z daleka. Jakie kolory. Można mieszkać. Znowu. I wpływa następna rzeka. I
Uroczystości. Jeszcze w 78 roku Tito był tutaj na uroczystości otwarcia muzeum, a w 80 umarł. Także podejdźcie, zobaczcie Państwo most.
Ale tu nie płynie nic dołem na razie.
Zdjęcia do twojego uznania.
Tylko płynęła w tej chwili.
Jesteś fotoreporter. No możesz mnie tam zawadzić. Jak się da.
No, ja muszę być albo tu będę. Idzie most?
O, jesień piękna mi wyszła. A tam do góry, popatrz. O, już miałem tak fajne mieć. O, to. Co straciłeś?
Taki specyficzny mikroklimat, bo otoczona masywami górskimi, ogromnym masywem góry Welesz, sięgającym ponad 1700. Tu po prawej stronie to są te hodowle, o której mówiłam, i magazynują wszyscy drewno, bo ponoć drewno ma być w tym roku długa zima.
O, to niektóre u nas chyba. <laughs>
Dopiero w grudniu, ale już i w październiku są pierwsze mandarynki tutaj zrywane, a na razie są figi, melony te żółte, arbuzy. Tutaj, proszę Państwa, gdzie jest ten sklep Bingo, to kiedyś produkowano części do samolotu. Tutaj jednoprzęsłowy po łuku, tylko normalny, taki klasyczny most. Proszę zwrócić uwagę, jak już wygląda rzeka. W niektórych momentach jest bardzo płytko, w niektórych jest bardzo głęboko, a proszę pamiętać, że tu mają miejsce zawody skoczków do Neretwy. I tutaj, proszę Państwa, życie wraca pomału do normy. Jest bardzo dużo zieleni, bardzo dużo platanów, bardzo dużo... No już właśnie to, proszę Państwa, nie wszyscy pomiędzy językiem bośniackim, serbskim czy czarnogórskim. To Franciszkanów, koniec XIX wieku.
Porušena je, mislim, tokom zadnjeg rata.
Kościół był tak bardzo zniszczony w okresie wojny domowej, że faktycznie budowany.
Između 92.
To jest ten okres, kiedy właśnie działania tutaj wojenne miały miejsce.
Na njeno mjesto
Największy kościół na tych fundamentach, co był, i najwyższa wieża, pod którą stoimy, dzwonnica.
107.
Od ulicy to widzieliście Państwo klasztor Franciszkanów, budynek klasztorze znajduje się wieża
Ovako, pa...
Nasza grupa tu należy.
Ajde.
Bruka i sramota.
Ovo. Šta da ti kažem?
Patrzcie, on to śliwa.
Hoćemo... Ćemo se ovdje skupiti ljubav.
Lody sladoled.
Stari grad nekada grad koji je bio centar za vrijeme osmanskog perioda.
Proszę Państwa, kiedyś ta część, w której się teraz znajdujemy, to było centrum. W mieście otomańskim nie mogło brakować łaźni, a przed Państwem znajduje się ten budynek z kopułami.
Hamam banja.
To jest właśnie światło do środka.
Vremena za žene i muškarce su bila razdvojena. Posebno su bili termini.
Proszę Państwa, do tej łaźni mogli się udawać i mężczyźni, i kobiety, z tym, że o różnych porach. Nie mogły kobiety z mężczyznami.
Naravno,
Kako će, ne može to, ne mogu ja dis reći.
No ale sobie wyobrazić, że zdarzało się, gdyby żona... Państwo wiecie, że garbarze to przy pracy mają taki charakterystyczny zapach. No, wyobrażacie sobie, jaka temperatura w lecie może być? Šantićewa, domy.
u ratu 3000 Mostaraca je poginulo.
3000 mostów zburzono.
1000 se još uvijek traži. I tako, i 25.000 još se nije vratilo.
Około 1000 ludzi jeszcze się poszukuje, bo ich nie ma. Nie wiadomo, co się stało.
U biti jedan beskorisni rat koji je bio strašno,
Wojna, która przyniosła bardzo dużo zła.
strašan za ove stanovnike. Vidite, čak je narod pokušao da stari most zaštiti ovim daskama.
Ludzie nawet próbowali ten stary most ochronić, stawiając różnego rodzaju deski wokół.
I one gume sa strane da auto čvrsto bilo.
I gumy takie, żeby to była jakaś amortyzacja. To jest ta ulica Kujundžuluk, ulica, którą przejdziemy za chwileczkę.
Prva ulica koja je nastala u Mostaru za vrijeme Osmanskog.
Pierwsza ulica, która została wybudowana i przy ulicy zakłady rzemieślnicze, sklepy kupieckie.
Ovo je stari grad, ovo je ta kožara, tabana, tabac.
A tu z kolei właśnie ta część tabana. Uwaga, snajper. A snajperzy byli u góry. A to gimnazja, nie?
Titov most nije, to je hotel Neretva.
Ale postoi?
Ne postoji više.
Hotel Neretwa w ogóle 9 listopada 1993 roku most, serce Mostaru pęka.
93.
To tak wygląda właśnie.
Ovo je na izlazu iz grada bio onaj carinski most.
A tu był most do urzędu celnego na wyjściu z miasta. Wszystkie mosty zresztą zostały zniszczone, nie tylko ten.
Vidite hotel Bristol i još jednom i dvije kule.
Hotel Bristol.
Vidite, čak u ratu se tradicija nije prekidala skakati.
Ale nawet w okresie wojny w dalszym ciągu skakali, tylko z innego miejsca do rzeki.
Napravila se jedna improvizirana rampa odakle se skakalo.
Jak można tak oszczeliwać dom, że aż tak do tego stopnia?
Ale po co? Osigurao sam grad Mostar.
Nawet miasto Mostar dużą część pieniędzy, wszyscy dali swoją cegiełkę, żeby most ponownie wybudować.
2003. je početo sa izgradnjom.
W 2003 roku zaczęto pracę i w 2004 roku było uroczyste otwarcie mostu.
2004. je završena izgradnja. Naravno, u posjetu ceremoniji otvaranja mosta je došao skoro čitav svijet.
I proszę Państwa, było wiele gości z całego świata, między innymi następca tronu angielskiego Karol.
Znači, čak Princ Charles je bio tu.
Wyciągają z Neretwy te kamienie, co tam wpadły,
Ovo je vađenje starih kamenja.
stare kamienie, a resztę z kamieniołomu brano.
Evo vidite kako se od ona koristila konstrukcija ova.
Zrobiono konstrukcję
Znači, da...
i trzeba było robić tak samo, wlewać ołów roztopiony, potem te takie kamienne takie klamry.
Ovo je od ceremonija otvora naveče.
A tu proszę zobaczyć moment otwarcia, uroczyste otwarcie mostu.
I taj dan su bili isto prvi skokovi sa obnovljenog starog mosta.
I wtedy po raz pierwszy ponownie z nowego mostu skoki do wody. I gołębie pokoju. No, to już inne obiekty sakralne, które zostały odbudowane.
Naravno, Mostar je multikulturni grad, imamo te objekte.
O, proszę.
Jak tam jest głęboko pod tym?
4 do 5 metrów.
Wystarczy.
Pogledajte Moment sada.
No.
Pogledajte ovaj skok. Sad će biti, ne, još jedan.
Ten.
Pogledajte sad kako skače.
O teraz mistrz skacze.
Gledaj.
A woda ma tylko 10 stopni. Za głowę się złapali.
Ovo je 12 km od Mostara Tekija.
Proszę Państwa, 12 km stąd jest źródło rzeki Buny i dom derwiszy.
Najveći izvor u Europi. Najveći izvor u Europi.
Największe źródło.